Siemano, witajcie, z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z GTA 5. Witajcie, witajcie wszyscy moi widzowie. A jeżeli nie jesteś moim widzem, zachęcam ciebie do zostawienia suba na tym kanale, z góry dziękuję. No i zapraszam wszystkich na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu. A teraz się udaje Michaelem, udaje się do znaku zapytania. Co tam na mnie czeka, nie wiem, ale zaraz się pewnie dowiemy. Podjeżdżamy tutaj elegancko, tu będziemy zaparkować. Aha. A witam, witam panią, co tu się dzieje? Kurwa, coś do mnie strzela. Uspokójcie się, ludzie. Aha. Olalalalalalala. Olalalalalalala. To jest kurwa. Aha, dobra. A co się stało? Została zaatakowana. Przez kogo została zaatakowana? Przecież ja nic jeszcze nie zrobiłem jej. Dopiero co mogę zrobić. Dobra, jeszcze raz. Nie. No kurwa. Zaczynamy, widzowie, dobrze tą grę, nie? Pozdrawiam wszystkich. <laughs> A, teraz będziemy niewidzialni, tak? Czy mi się wydaje? Nie. Aha. No, pół... Dobra.
Okay, man boobs, race you to the beach!
Cycaty?
I don't know who I'm more embarrassed for.
O tak! Lecimy.
You're not exactly dressed for cardio.
It's running. How much gear do you need?
<laughs> Elo.
This must be so emasculating.
Co to za kupa tutaj była? Nie, to kamień.
I can't believe you're cheating.
Get out of...
Co jest kurwa? Dobra, elo, babo. <laughs> Podczas wyścigu użyto pojazdu. No super, kurde. Babeczko. Dawajesz, Michael, dajesz, Michael.
Okay, man boobs, race you to the beach.
Zepchnij ją.
I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
It's running. How much gear do you need?
I feel like I'm being chased by my creepy uncle.
Oj, o kurwa.
Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean?
Widzowie, mam 20 FPS-ów.
Explain a lot.
To jest najlepszy efekt, jaki może być.
Why are you so angry?
I'm not angry!
Babka na testosteronie chyba leci.
Thing!
<laughs> Elo, babeczko.
Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
Drogą? No dobra. O, tor przeszkód nawet.
This is yours! Own it!
Udław się. Baba za dużo gada. Ale w tej filmie właśnie prześciga.
Yeah!
Dobra.
Red light burger shot's about to close!
O tak. Po schodach? Dobra, nie ma problemu.
You broke my cage, you fucking moron!
Co jest? O dobra, pchaj mnie.
Disqualified!
A co ja zrobiłem?
This is so tragic.
Dajesz, Michael, co z tobą? O tak. Z drogi.
You can run around.
Kurwa, przepraszam.
You and my wife are gonna hang out.
Oj, przepraszam. <laughs> Dawaj ją, blokuj ją, blokuj, blokuj ją. Przecież ty umieram.
Okay, here we go. Last push. Come on, Flick the switch, Marianne! Let's go lactic!
No chyba przegram to, widzowie, bo mi się życie tracę.
You give me hope.
I own you!
This is right near here.
Zamknij ciukę, babeczko.
Some of that shit.
Yeah, because you're a walking advertisement.
Dajesz, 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 tam jest meta. A nie wiem, czy to przeżyję. Przeżyję to czy nie? Bo mi się tam życie pewnie już kończy, a nie mam tego. FR jest no radar. Czy nie ma tego? Nie wyświetla się, ale damy radę. Uff.
Not too
No co się stało? Jak to została zaatakowana przez kogo? Widzowie, jeszcze raz chyba coś mi się wydaje. No kurwa. To chwilę potrwa, widzowie. Widzowie, czego nie mogło zabraknąć w tej grze? O tak! Grawitacji! Ale się Michael poskładał.
You give me hope.
Ogólnie to, widzowie, sprawdzałem, czy jak skaczę, czy jestem szybszy.
This is right near here.
Ale chyba to nie działa, bo babka mnie wtedy prześciga.
Yeah, because you're a
No a teraz nie babka, tylko płot.
therapy.
Nieważne, nieważne. Siema, siema, witam. Nie, nie przegram z płotem, widzowie, tak nie będzie. Ogólnie to już tracę życie, ale damy radę. Z drogi, ludzie!
Not too shabby, huh?
Dziękuję.
You can have that one on me.
Pozdrawiam.
I never got out of second gear. I already did it 10K today.
Yeah, whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me.
Screw you! You're lucky I'm tapering for a try!
Dawaj ten rower, kurde. Aha, no to tyle. Dobra, widzowie, nieważne. Nieważne, nie pytam, nie zadaję dziwnych pytań. Co to za misja była? Dobra, teraz jedziemy do, mam nadzieję, jakiejś fajniejszej misji. Mamy B ze znakiem zapytania. Kradniemy. Uuu, nie, biorę to, dobra. Wygląda jak Merol, więc biorę Merola. A co ciekawe, to najlepsze było to, nie wiem, czy ktoś was skojarzy z was Need for Speed Underground, kojarzycie? Tam było coś takiego, że mogliście sobie, były normalne pojazdy, mogliście robić modyfikacje różne tych pojazdów, a podobno właściciele tam jakiś tam marek powiedzieli, że oni sobie nie życzą, żeby gracz w grze robił modyfikacje ich pojazdów. No i tak to się chyba zaczęło od tej pory, bo to jest na przykład Mercedes, a jest jakiś inny znaczek. Jest też takie Audi, podobne do Audi, tylko jest po prostu urwany ten znaczek, żeby nie było, że to Audi. I tak to właśnie, nie wiem czemu się właściciel tych marek tak nie zgadzałem na to, nie mogę tego zrozumieć. A teraz udajemy się do znaku zapytania, znaczy B ze znakiem zapytania. Niedaleko jest, to nie będę nawet cięcia robił. No, no proszę mi, o, Mustang. O kurde, drugi Mustang. O, i zakręcony. Pierwsza osoba, no uwielbiam. Kurwa.
You know how much this car costs?
Aha, no ta. Combo time. No to widzowie, trzymajcie się, to będzie dobre.
Szybko, szybko, szybko. O nie, o tak. Dawno nie było na filmie. O nie, o tak. Ogólnie, jeżeli wam się moje filmy podobają, to zostawcie łapeczkę również, komentarz z góry dziękuję. Pozdrawiam wszystkich. <laughs> Pozdrawiam wszystkich jak zawsze. Dobra. Kurwa, już mi się żygać chce. A, będę żygał. Kurwa, co jest? Aha, dobra. No, no tak. Michael się przewrócił. No, chaos mod. Gracz próbuje przeżyć. Zapalić. Papierocha. Papierosa? Co to jest papieros? Nie mam taką gumę do rzucia w kształcie papierosa. Dobra, Michael, ale proszę cię. Dobra. O tak. Aha, stało się ciemno, no super. Aha, teraz. No kurwa, teraz idzie spać znowu. Co się kurwa? Nie, dawaj, dawaj, dawaj. O, tu jest jakiś gościu. No witam, witam.
Sir, can I talk to you for a second?
No dawaj, pogadamy. O czym ty gadasz? <laughs> Przetłumaczę na nasze.
Straight to hell. That this state makes illegal.
Co jest kurwa? <coughs> O, przepraszam. Co jest kurwa? Co to wjechał? No jeszcze kurwa ten agent kurde wjechał. O, co jest kurwa? Aha. Co ty robisz, kosmito? Telefon dzwoni. Dobra, dawać teraz ich. O ta, koniec zabawy. Chodźcie do mnie. Chyba Trevor też tak kiedyś bawił. O kurwa. Co się dzieje? Odejdź, szatanie. Co za muzyka gra? No tak. No dobra, właśnie dość tego, bo... Weźcie, odbierzcie ten cholerny telefon. <laughs> Widzowie, odbierzcie ten telefon. Coś się zrespiło na mnie. Aha. Małpa się zrespiła. A, to mój protekton. Protection. Mój protection. Moja ochrona. O ta. Lubicie to. Nie żyję. Kurwa. Czemu takie przybliżenie jest cholerne? Weźcie, wyłączcie to. Nic nie widzę.
Aha. Zablokowana kamera, no super. Dobra, niech podejdą. A ja tu mam coś zbierać, czy co? O co chodzi? Co ja tu mam robić? Uciekajmy. AD, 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 AD. ADHD. Odblokuj mi tę kamerę. O tak. Po głowie, po głowie, po głowie. No kurwa. Co to ma być za misja cholerna? Dajcie jakąś normalną misję. <laughs> Jeszcze z tą zablokowaną kamerą. Dobra widzowie, teraz ochrona działa. Małpa już strzela. O kurwa, co się stało? Co to jest? Zabieraj to gówno. No i co? Nic się nie dzieje. Albo coś się dzieje? Nie, nic się nie dzieje. Co za schizy? Dawać pieniądze. O, pieniądze. <laughs> Aha. Chyba się misja zepsuła, bo się nic nie dzieje. Nic się nie dzieje. Muszę to przetrzymać. O, tak, musisz, musisz, byczku. No i co? O je. O, wszystkie samochody zamknięte. No i co? Chodź potańczmy, małpo, co ty na to? O kurwa, przepraszam. Co? Co ci się stało? Po dupce, po dupce. <laughs> No i widzowie. A kiedy się to skończy, cholerstwo? Dobra, idę stąd, bo tutaj się nic nie dzieje. Popsuło się coś. Ewidentnie się coś zepsuło. No kurwa, GTA. No nie, kto grał z was GTA 2? No napiszcie w komentarzu. No. Pewnie nikt z was nie grał. To była potężna gra. Z góry tak widoczna. W sumie to nigdy nie przeszedłem GTA 2. Da się GTA 2 w ogóle przejść? <laughs> No co jest? Dajesz, Michael. No co ja mam tutaj robić? Jest to jakieś w dzienniku coś, jakieś info? Zabij obcych, ale nie ma obcych. Dobra, idę stąd, kurde. Łapię taryfę.
Keep it together.
Weź się w garść. Mam inne bronie w ogóle? Nie, nie mam. Widzowie, coś się zepsuło, ewidentnie.
Freaks out!
Dobra, widzowie, chyba się teraz udało. Piłeczka się jeszcze zrespiła, nie mogę jej przesunąć. Uff. Dobra, elegancko.
And after that, you see, the liquor companies pushed for continued prohibition, which is
O tak. Chory człowiek. Dobra.
Teraz jakieś misje dodatkowe? W sumie nie mamy nic do roboty, widzowie. Chyba trzeba sobie zrobić przerwę. <laughs> Idziemy do obcasu? Nie, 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 nie. Tutaj jest ogólnie jakiś Trevora. Więc może przełączymy się teraz na Trevora. I zobaczymy, co tam dalej słychać u niego. Co on robi? Co może robić Trevor? Zobaczmy. Sprawdźmy to. Aha, jest w chałupie. Aha, i śpi z tym... Aha. Ja stąd idę. Aha, okej. Kradniemy auto. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Jedziemy tutaj, widzowie. O, jakieś zadanie, dobra. Musimy w dokach, dobra, jedziemy do doków, widzowie. Udajemy się już tam w tej chwili. Szkoda, że nie ma jakiegoś teleportu, że mogę się szybko teleportować. Widzowie, no nie pytajcie mnie, czym ja jadę, bo <laughs> pachołkiem jakimś. O, ten jedzie flagą, no super. Dobra, widzowie, ogólnie to zrobiłem dzień, bo tak w nocy nie lubię grać. Otwierać ten szlaban. O, kurwa. Co mi tutaj pokazujesz środkowego palca? Ty kurde. Nieładnie, nieładnie tak. Pokazał mi paluszek środkowy. Dobra, mamy tutaj jakiś ten. Pewnie będę... To nie będzie... No witam, witam. Zdobądź batyskaf. A jak ja to mam wejść? Aha, dobra. Z siekierą tam idę, dobra. Nie ma problemu. Patrzcie się, widzowie, jak tam wkraczam. Wkraczam. O tak. Wkraczamy tam. Zaraz coś pewnie dupnie mi, bo kończy się efekt kolejny. Nie, dobra. Aha, Gunsmoke. No super, no ekstra. A, tutaj trzeba, bo on jest podwieszony. O tak, zwolnij batyskaf. Opie, nikogo nie zabijamy, idziemy od razu. I na główkę na to. <laughs> Dobra, elegancko. Co to jest, kurwa? Ale do góry, Trevor. Jak to się wchodzi do tego? Od góry chyba, nie? Nie, od dołu, kurwa. O kurwa. Płyniemy tym gównem. Mogę tym latać? <laughs> O, a gdzie tu mamy podjechać tym? A dobra, niedaleko.
Floyd, I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days. Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and I'll, well,
Czekajcie, tak się chyba zanurzę. O, tak. Tak się zanurzyliśmy elegancko.
All right.
Podpłyń ty, popłyń. No dobra. Podpływam.
On my way.
No elegancko, Floyd, elegancko.
The Union man doing an honest day's work?
There's nothing honest about this, sir.
Proszę pana.
Dishonest day's work, if ever I seen one. Hey, we're not hurting anyone. No.
Jeszcze nie.
Whoever owns and the mercenary folks?
Jeszcze nikogo nie krzywdzimy. Ogólnie to widzowie, po raz kolejny mówię, wbijajcie na mojego Discorda.
Merryweather Consulting, friend.
Linka macie w opisie do filmu.
They'd be on trial for human rights offenses if the U.S. government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian.
Protection. Ogólnie tak widzowie, ostatnio myślę, czy by nie założyć serwera 1.6 oczywiście, CS 1.6.
They're immune from prosecution, and they behave like they are, murdering, stealing, high on power guns and anabolic steroids.
Zrobić serwer Paintball. Nie wiem, czy dajcie znać w komentarzach, czy graliście w taki kiedyś taką...
Bastards.
O kurwa, siema brat, co tam? Ogólnie to mnie policja, cała masa policji mnie ściga.
Oh, you're right. No, Merryweather are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest.
Czy graliście taki... Kiedykolwiek graliście na takim serwerze Paintball? Chyba Paintball to chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, co to jest.
Are going to enjoy shitting on them.
Paintball na serwerze
Forward to that.
1.6.
Okay, that's more like it.
O tak. Widzowie, ta łódka lata. <laughs> O tak. Siema Trevor, co tam? <laughs> Widzowie, mam nadzieję, że wyląduję normalnie. Bo się zdenerwuję, bo tutaj tak z dobre 10 minut płynę. Ale patrzcie się. Ciekawe, co się stanie, jak dotknę. Czekajcie.
You there?
Uuu. A myślałem, że coś się stanie. O kurwa. Ty Floyd, bo to twoja ciężarówka, coś się stało. Dobra. Elegancko. O tak, zabieramy. Hup. Co się kurwa stało? Ciężarówka utonęła. No kurwa, jak się włączył jakiś cholerny efekt. Cholerna gra, widzowie, od nowa. Widzowie, uda się. Teraz się naprawdę... Kurwa, nie uda się. Włączą mi klawisze.
You there?
Nie. Czemu to się dzieje?
Bring you shoreside.
Do gry, nie, do gry. A. No, no nie. Wyłączyło mi klawisz, nie mogę. Dobra, na wstecznym to zrobimy. <laughs> Proszę, proszę, proszę. O tak. I teraz do tyłu. A, do tyłu. O tak, dobra. Dawaj do góry, tym dźwigiem. No nie, znowu będzie ciężarówka rozdupiona. Proszę, niech się to stanie. Proszę, proszę, błagam. Nie chce mi się kolejny raz tego powtarzać. Gdzie jest ciężarówka? Jest, stoi ciężarówka, uwaga widzowie. Jeszcze stoi ciężarówka. Stój tam. Stój. Nie, kurwa, już nie stoi. Czekaj, gdzie to zrzucisz, cholerstwo. No super, zrzuć na... No, ekstra. Załadowana. O, fajnie. Zajebiście.
No, okay, all right. Nope.
Jedziemy.
All right, I'm here.
Ja też jestem.
It's around the corner, past the shipyard.
Aha, przyczep. A jak mam przyczepić? O, dobra, pod G. Ekstra. To i to. Ktoś tam sro? No to dobra. <laughs> Elegancko, dobra widzowie, jedziemy. Jedziemy. Policja nas nie widzi.
Is that sub covered properly?
O nie.
It'll be fine if we just get there.
Policja nas widzi. Jak mamy stąd wyjechać?
Are you being short with me?
No, sir.
Gdzie mamy w ogóle z tym jechać?
I'm certainly not being short.
Policję trzeba zgubić. Ciekawe, w jaki sposób mam tym klocem zgubić policję.
I'm just not used to this kind of pressure.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
It?
I didn't turn anyone on to anything.
Ej, ktoś mnie ściga.
You threatened and cajoled and
O kurwa, coś się zrespiło.
You don't want to cut? Just walk away.
Co za kloc za mną jedzie?
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Kręć tym. Zakręcony.
Deborah's home. No cut for you, no cut for Deborah.
Zabierać ten płot stąd.
Be careful.
O, super, kurwa. No nie, no jeszcze płot jakiś mam w aucie. No, ekstra. <laughs> No nie, jeszcze... Widzowie, czemu to się dzieje? Jak mam zgubić policję z płotem w tym? Ja pierdzielę, będę żygał chyba. Telefon jeszcze dzwoni. No super. No ta, widzowie. Widzowie, co się kurwa dzieje? Przyczepa? No dobra, nara, przyczepo. Zawieź batyskaf. No ciekawe jak No super, kurwa. Popatrzmy, co się dzieje, widzowie. No jeszcze mnie Samolot jeszcze, no samolotem będę leciał. Nie, gdzie ja w ogóle jestem? Podczep przyczepę. Czekaj, w powietrzu to zrobię, no normalnie, no fajnie, ekstra. Trevor opuścił obszar. No super, ciekawe jak opuściłem. Ja nic nie zrobiłem. Cholerna misja. Dobra.
Is that sub?
Jedziemy teraz? Elegancko.
It'll be fine.
Coś się stało. Dobra, walić to. Jedziemy. Znaczy, albo nie. Czemu w ogóle dźwięku nie ma? Halo, co się stało? Nie jest. O kurwa, coś się zrespiło na mnie. O nie. Trzyma się batyskaf. Dojedziemy. Nie, nie dojedziemy.
I didn't turn anyone on to anything.
A niedaleko jest w sumie, to dojedziemy.
You threatened and cajoled and You don't want to cut.
Napraw wszystkie samochody, super efekt, podoba mi się. Taki jak najczęściej proszę mi dawać.
Just walk away. I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Uch. No kurwa, zostaw tą przyczepę.
Deborah's home.
A.
No cut for you, no cut for Deborah.
Dedra home. Dobra widzowie, no taki efekt też może być, spokojnie, dojedziemy teraz widzowie. Mamy jeszcze minutę, żeby tam dojechać, więc na spokojnie chyba to zrobimy. Albo i nie. Nie no, na spokojnie. O tak.
Take it in this warehouse here.
A, dobra.
You can park it there.
Dobra. I elegancko. A my chyba ostatnio tutaj byliśmy, że dostałeś pierdziel?
You're sure it'll be okay there?
Dobra.
No nie, wywaliło mi grę. Nie wierzę w to, widzowie. Dobra, widzowie, jednak nie wywaliło. Zminimalizował mi tylko grę. Dobra, spadamy stąd. O tak, ukończona misja. Po nie wiem ilu, ale ukończyłem w końcu. No super. No ciekawe, czemu dostałem brązowy medal. Wydupiło kilka razy w powietrze tą cholernym batyskafem. Dobra, widzowie, teraz jakie tu mam zadania? Musimy jeszcze zdobyć... Gdzie to jest? O, to tam! Tak dalej. Nie. O nie. A tu jest jeszcze jakaś rzeźnia. Podjedziemy tu? No oczywiście, że tak, widzowie. Podjedziemy. Musimy zrobić rzeźnię Trevorem. No tak, widzowie. No już kurwa byłem tam. Cholerna gra. <laughs> Z drogi. Was przejadę. Chodźmy tutaj, zrobimy rzeźnię. Wyżyję się w końcu. Co się tu dzieje? Witam, witam. No jaki masz problem? Problem mam z tobą. Witam, witam. Śmieszne, hehe. Ej, ese. Amigo?
It's none of your business, okay? Hey, it's a slight accent. Fuck you. Hey, so I grew up in Canada, huh? What's the big fucking deal? You fucking racist! And before you fucking No, I'm not.
Kto miał Uzi? Ogólnie to wszystkie pojazdy wyleciały w powietrze. Będzie impreza? Tak jest! Gdzie uciekacie? Nie trafiłem. Chodźcie, zabawmy się. Wszyscy! Na co was stać? O tak! To lubimy najbardziej. Kurwa, co się stało? A, teleportujemy znowu. Ekstra. Przejdę tędy? Wyłaź, Trevor, grubasie. Trevor, debilu! Mogę strzelać przez płot. Wyłaź stąd, kretynie. Trevor, nie denerwuj mnie nawet. Wy, tak, głowa w dachu, ekstra.
Come on. Smack talk me now!
A, nie mam innej broni. Szkoda.
S.A.
A ty co tam robisz? No chodźcie. Podoba mi się to.
Fun of my accent!
<laughs> Akcentu. Trevor ma zajebisty akcent. Ziepatu, chodźopa. <laughs>
Vamos, cabrons!
Bagiet. <laughs> Dobra. Elegancko, widzowie. Pięknie mi to teraz idzie niż ostatnio. O, trzymajcie się, hej, hej. Chłop tu jest, dobra. A, odleciał. Bum? Odlatujesz? Uuu. No i co? Nikt teraz do mnie nie podejdzie.
Kurwa, czepię kamerą, nic nie widzę. A, dobra, elo.
Not laughing now,
Uuu. <laughs> Uuu, podoba mi się coraz bardziej. O ta. <laughs>
are ya?
Chłopiec na dachu tu jest. To wy na tych dachach tak jesteście.
What kind of joke gangsters are you?
No. Ej, motherfucker. Kończy się? No i ekstra. Eksplozja będzie pewnie zaraz. <laughs> 37 zabójstw, słabo. Zaliczono? No ekstra. Uspokój się, Trevor. Chilluj, chilluj bombę. A. Fajerwerki, kurwa. No ta. A gdzie jest? Nie ma fajerwerek. Czemu nie ma fajerwerek? A jest, dobra. Happy New Year! O kurwa, policja mnie goni. Jesus Christ. <laughs> Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia do następnego odcinka. No i nie zapomnijcie wpaść na mojego Discorda. Linka macie w opisie do filmu. Trzymajcie się, patki. Hej yo!